Towarzysze, więc na początku pochwalę się moją nową fryzurą. Jest to kolektywna praca moja i mojej żony. Ja zrobiłem 90% przy pomocy maszynki, a kosmetyczne poprawki to efekt mojej żony. Także jeśli są jakieś nierówności, to także wina mojej żony. Więc bojkotuję fryzjerów, chronię się przed koronawirusem. No i tak właśnie tego są efekty. No ale jednak trzeba się ciąć, gdyż no pracując w chłodni, no broda, a zwłaszcza wąsy robią się sople. Jest to wyjątkowo ohydne. Więc w związku tutaj z katastrofą, która ma miejsce w Europie, w związku z tym, co się dzieje przede wszystkim we Włoszech, gdzie mamy 1800 osób zmarłych, 20 tysięcy zarażonych, gdzie te statystyki są znacznie gorsze niż w Chinach i przede wszystkim o ile w Chinach udało się państwu chińskiemu te miejsca dotyczące epidemii zamknąć, odizolować, tak że reszta państwa chińskiego normalnie funkcjonowała i ta epidemia tam nie dotarła, no to widzimy, że Unia Europejska jako całość poniosła klęskę. Epidemia rozpoczęła się we Włoszech, a w tej chwili już jest we wszystkich krajach europejskich. No i zaczyna przyspieszać, przyspiesza w Hiszpanii, przyspiesza we Francji, także w Polsce mamy już 150 osób zarażonych. No w każdym razie porównując to, co się dzieje w Chinach i to, co się dzieje w Europie, widzimy przede wszystkim, że model europejski nie działa. Widzimy także, że nie działa solidarność europejska. Europejskie kraje wypięły się na Włochy, ponad połowa osób zmarłych to są Włosi, a Europa w ogóle im nie pomaga, w ogóle nie wysyła im sprzętów ratujących życie. No a równocześnie mamy tutaj do czynienia z oczywiście z całkowitym zerwaniem jakiejkolwiek euroatlantyckiej solidarności ze strony Donalda Trumpa, więc ja tutaj chciałbym rozpocząć nową dyskusję, nowy temat w polityce polskiej. Od 30 lat mamy taki dogmat, że Polacy są skazani na sojusz z Zachodem, że gwarancją bezpieczeństwa Polski jest członkostwo w Unii Europejskiej i członkostwo w NATO. Widzimy, że Komisja Europejska jako organizacja jest całkowicie tutaj nieefektywna w walce z epidemią. Ta epidemia roznosi się po całej Europie i kraje europejskie i ci europejscy urzędasy, te wszystkie kurde pasi brzuchy z Brukseli, którzy dostają tyle, tyle kasy, nic nie są w stanie z tym zrobić, więc ja proponuję tutaj, no a w związku z tym, że tutaj mamy, no po pierwsze sukcesy chińskie w walce z koronawirusem, po drugie pomoc Chin, Chiny jako jedyne państwo pomaga Włochom walczyć z epidemią, rozpocząć zupełnie nową dyskusję na temat polityki zagranicznej, żebyśmy Polska jako taka, no bardziej chyba nam się opłaca współpracować z Chinami jako krajem, który jest w stanie z tą epidemią walczyć, Niż po prostu z tym starczym europejskim kapitalizmem tych pasi brzuchów z Brukseli, którzy po prostu panikują, nic nie wiedzą, co robić. Pozdrowienia, towarzysze.